Ten materiał może być w losowym momencie przerwany, a to dlatego, że od 6:30 mogą do mnie dzwonić, a teraz jest aktualnie 6:26, więc 4 minuty mam takie swobodne, a później już mogę oczekiwać na telefony, bo dzisiaj nie jestem zdalnie w pracy, tylko będę musiał być na miejscu, ale to ze względu na taki jeden projekt, który właśnie w zeszłym tygodniu byłem zaangażowany i dlatego chciałbym właśnie być dzisiaj na miejscu, a czwartek będę miał zdalnie, bo wtedy mam też trzeci zabieg lipolizy iniekcyjnej. Ale dobra, to był tylko taki początek, taka krótka informacja. Powiem Wam, że w ten weekend, czyli w sobotę jak było, to byłem pierwszy raz w klubie. Na pewno pierwszy raz w klubie w tym roku, ale pierwszy raz w klubie sam od półtora roku, bo w zeszłym roku też byłem w klubie, ale ze znajomymi, więc ja tego tak nie liczę do tego właśnie tej statystyki, że sam, bo jeszcze 2 lata temu to norma było, że co tydzień chodziłem do klubów, na kluby, a teraz pierwszy raz od półtora roku byłem sam i nie tylko, że tak długo to nie było, ale też byłem trzeźwy. Nie poszedłem tam, że tutaj na początku sobie zrobiłem before, tylko poszedłem, powiem Wam tak, że i tak nie byłem bardzo chętny do tego, żeby pójść, ale jak już powiedziałem w zeszłym tygodniu w poniedziałek, że jednak chcę być bardziej otwarty na społeczność, że chcę być bliżej wśród ludzi, żeby nie siedzieć tylko cały czas w domu i jednak doznawać tej aury społeczności wokół mnie. W zeszłym tygodniu był to park wodny, jeżeli chodzi o niedzielę, a niestety w ten weekend pogoda nie dopisała i padało praktycznie cały czas w sobotę i niedzielę. No może były jakieś tam momenty, że świeciło słońce, ale zaraz znowu padało, więc odpuściłem w ten weekend park wodny. Ale prędzej czy później też mówiłem, znaczy wtedy jeszcze mówiłem, że mogę zobaczyć, jak to będzie na klubach, więc w sobotę poszedłem do klubu. Dokładnie to było, że wyszedłem z domu o 20, po 23, a wróciłem o pierwszej, znaczy wyszedłem o pierwszej w nocy. Półtorej godzinki byłem tak na miejscu, czyli tyle samo, ile byłem w parku wodnym, tak żeby stopniowo tą dawkować to wszystko, to takie zaznajamienie się ze dużą grupą ludzi, co wydawałoby mi się, że to nie będzie jakieś takie dziwne, patrząc jak to wyglądało moje życie 2 lata temu, że co tydzień chodziłem na te kluby 2 razy w tygodniu, czy raz w tygodniu i teraz nagle taki duży rozstrzał, jeżeli chodzi o czasowo, ale jak to wszystko przebiegało, to zaraz Wam opowiem, tylko jeszcze powiem, że no nie miałem bardzo ochoty, żeby iść na ten klub.
Uff, powiedziałem na początku tak, dobra, o 23 wyjdę z domu. <clears throat> Ale jednak to się przyciągnęło do 23:30, bo byłem już senny, chciałem iść spać. Za bardzo nie miałem ochoty, żeby dudniało mi w uszach, jeżeli chodzi o muzykę. No i też te miejsce, gdzie poszedłem, ten Magiel, nie jest moim ulubionym, a przynajmniej nie był moim ulubionym wyborem, ale wtedy było chyba jedyne otwarte, bo w Elblągu nie ma za wiele opcji. Może nie wiem, że jest, ale ja nie znam za bardzo, ale wydaje mi się, że nie ma za wiele opcji, więc wybrałem ten klub taki coś, co znam, a nie chciałem za bardzo czegoś szukać. Więc to był już pierwsza oznaka, że coś jest innego, że jednak nie przywykłem już do tego takiego dużego rozstrzału i byłem bardzo ciekaw, jak ja tam będę się zachowywał bez alkoholu, ale to właśnie po przerwie. Cześć! Jeśli lubisz to, co robię, możesz wesprzeć kanał. Łapka, sub i komentarz zawsze pomagają. A jeśli chcesz postawić mi owsiankę, link w opisie. Dzięki! Dobra, jest już po 6:30, więc będę musiał uważać na dzwonienie z telefonu, czy ktoś do mnie nie dzwoni. Ale tak, jak było, jeżeli chodzi o moje samopoczucie w tym klubie. Przez pierwsze 5 minut było ciężko wejść na parkiet, bo jednak tam jest taka połączona bar z parkietem i tam jednak praktycznie jak już jesteś w środku, to już jesteś na parkiecie, tylko że możesz się jednak gdzieś tam z boku pojawić, za bardzo nie w środku, tylko gdzieś z boku. Więc przez pierwsze 5 minut było ciężko, no ale powiedziałem tak, idę do środka i na pewno z tego nie wyjdę, więc wszedłem do środka, musiałem mieć w głowie to, że wszędzie ludzie są jednak już wstawieni i nie ma co się przejmować tym, więc wszedłem do środka, tańczyłem i już nie wyszedłem z tego parkietu przez półtorej godziny, co tańczyłem, bo ja miałem taki cel, żeby wytańczyć, ale być wśród ludzi, bo jednak taki był główny cel i właśnie to nie wiem, czy dodałem gdzieś w podtytule, jeżeli chodzi o ten filmik, czy na miniaturce coś jest, ale nie sądziłem, że też na pierwszym takim moim wyjściu będę miał dwie takie sytuacje, gdzie kobieta do mnie podejdzie i próbuje do mnie zagajać. I tak, w pierwsza sytuacja wyglądała to normalnie. Widać, że jednak kobieta raczej nie była tam pierwszy raz, bo można tam jakoś tam, nie wiem, ja mam taki też, że rozpoznaję, kto może być regularnie w takich klubach, a kto nie. I wydaje mi się, że ta kobieta była regularnie. I na początku tak próbowała do mnie zagajać, po prostu tańcząc przy mnie, niby przypadkowo coś mnie dotykając, ale ja chyba rozpoznaję, kiedy to jest przypadek, kiedy nie, no ale jeszcze wtedy uznawałem, ok.
Jest normalnie. I potem już bez otwarcia tak do mnie macha przed moimi oczami, bo już była tak blisko w takim strefie intymnej, że no, ewidentnie chciała, żebym spojrzał na nią. No i spojrzałem, potem powie, czy sam jestem? A ja mówię, no tak, jestem sam. I nagle do mnie, jak masz na imię? Normalne pytanie, tylko że ja miałem taką sytuację, że albo odpowiadam fałszywie od pewnego czasu, albo nie odpowiadam w ogóle i właśnie w tej opcji wolałem wybrać tą drugą, tylko że powiedziałem, przepraszam, ale ja jestem tutaj tylko po to, żeby tańczyć i chciałbym, znaczy nie, na początku powiedziałem, że tylko chciałbym, żeby tańczyć i tak, żeby zostało. A ona, jak to sam? Czemu? A on wie, przyszedłem tutaj sam i też chcę sam wyjść. No i na tym się skończyło, chociaż nie była zadowolona z takich odpowiedzi, raczej nie była przyzwyczajona do tego typu odpowiedzi. I wiem, wy teraz możecie powiedzieć, no ale skoro przyszedłeś tam, żeby więcej, może nie wiem, czy tak pomyśleliście, ale tak sobie taką narrację zarzuciłem, że skoro ja powiedziałem, że potrzebuję więcej społeczności, więcej przebywania wśród ludzi, no to mogę skorzystać. No ale jednak ja wolę inną opcję przebywania społeczności wśród społeczności i wiedziałem, jakby się to zakończyło, jeżeli bym kontynuował tą rozmowę. Smacznego. I to się skończyło na tym. Natomiast widać było, że nie była zadowolona i jakieś 15 minut przed moim wyjściem próbowała mi jakoś to pokazać, że jakiegoś innego faceta zgarnęła i przede mną to wszystko robiła. Więc to było już takie trochę dziecinne. No ale takie niektóre kobiety są... Generalnie była ładna, tylko nie chciałem takich znajomości nowych poznawać. A drugi przypadek to już był taki mniej, nie wiem, oficjalny. Bardziej chodziło o to, że próbowała mnie zagajać w taki sposób, że mnie dotykała, wpadała na mnie przypadkowo oczywiście, bo zawsze tak jest, że jeżeli kobieta, czy teraz za bardzo generalizuję, ale no można rozpoznać, kiedy jest to przypadek, a kiedy nie. Więc były dwa takie przypadki. Raczej bym powiedział, że oficjalnie to jeden przypadek, no ale ja mogę uznawać, że jeżeli by był ustawiony, no to bym wykorzystał też ten drugi przypadek w taki sposób, żeby poznać tę drugą osobę. I tyle, jeżeli chodzi o to, takie sytuacje, które się nie oczekiwałem, że będzie już na pierwszym spotkaniu, na pierwszym takim moim wyjściu po takiej przerwie. No ale nie sądziłem, że aż tak to wyjdzie. No i Wydaje mi się, że koniec końców pomogło mi to wyjście, jednak jakieś tam rozruszanie się wśród ludzi, usłyszanie muzyki nie tylko na słuchawkach, ale też normalnie, bo jednak ja tam też poszedłem bez aparatów słuchowych, więc rozmawianie z obcymi ludźmi wykluczało i jeszcze patrząc na to, że i tak było głośne, chociaż tam jest taki fajny pretekst, że tam mało ludzi, kto rozumie, słyszy, jak ktoś mówi, więc raczej po mnie nie było widać, że jestem niedosłyszący, tylko ja i tak domyślałem się, co dana osoba może powiedzieć. Nie wiem, jak często teraz będę chodził na te kluby. Raczej nie tak często, jak to było 2 lata temu, raczej raz na jakiś czas. Jak już, to wolałbym nie iść sam, tylko ze znajomymi i może właśnie tak będzie w tym roku i przez całe moje życie. Generalnie oceniam wyjście na 8 na 10. Jestem zadowolony. Przeszedłem na piechotę w jedną i drugą stronę, więc jakaś forma cardio poza tańczeniem też przyjęta. I tyle. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, wiecie, co macie robić. Telefon do mnie nic nie dzwoni, więc może będzie spokojnie. Życzę Wam miłego dnia.